Uh, it's a long story, but I will cut it short.
To długa historia, ale skrócę ją i zawrę tylko ważne rzeczy.
I think the important thing is that we had our first child in two thousand eight, and uh, this child took very long to come, you know, because I, she was.
Nasze pierwsze dziecko urodziło się w dwa tysiące ósmym roku. Chwilę to trwało, zanim go otrzymaliśmy.
So the doctor said, we give you two weeks.
Lekarz powiedział, dajemy dwa tygodnie. Jeśli nie będzie rozwiązania,
If she doesn't come, we have to induce to make her have a, uh, labor.
musimy wywołać poród.
So, like they make the, you know, when someone is ready to give birth, the birth pains, she was not getting that, my wife.
W tym okresie u żony nie powstały żadne bóle porodowe.
So the two weeks finished, then we went into hospital and they put this, uh, thing to induce her to bring labor pains in the morning, but by evening time, and they break the waters, but by night time, no labor pain.
Tak więc udaliśmy się do szpitala i podali jej środki, aby skłonić ją do bólów porodowych rano, a do wieczora nie było żadnych rezultatów. Wieczorem lekarze zadecydowali, że będzie cięcie cesarskie.
They said baby is getting stressed, we have to operate.
Zostaliśmy szczęśliwymi rodzicami.
So they operated, we had a baby, we were happy. Um, and then um, a few years later, she was pregnant again.
Kilka lat później znów zaszła w ciążę.
And, uh, when she was ready to deliver, we went to hospital, and, uh, they said that, uh, because the baby was breached, so they operated.
Kiedy była gotowa do porodu, pojechaliśmy do szpitala. Mówię to, ponieważ dziecko się obróciło niewłaściwie do porodu i znowu zastosowali cięcie cesarskie.
We didn't know it then, but I think something went wrong in the operation because it took very long to heal.
Coś poszło nie tak podczas operacji, ponieważ gojenie trwało bardzo długo.
And, um, uh, even after some time it opened.
Nawet po długim czasie rany się nie goiły, więc był to dla niej bardzo trudny czas, miała wiele problemów.
So it was very hard, um, process for her. Then we decided that mm, maybe we have to just take it easy for now until she's properly healed. But she had lots of problems after that. Yeah, they couldn't find what was the problem. And then she even had an, another operation they were trying to fix, but it didn't fix the problem.
Kolejna operacja miała rozwiązać ten problem, lecz się nie poprawiło. Tak czy inaczej, po pewnym czasie wydawało się, że się polepszyło i po prostu o tym zapomnieliśmy.
So anyway, after some time, she seemed to get better, and we just forgot about it.
Potem poszła na studia,
Um, but, and then she started to go to college to study.
a kiedy je skończyła, uznaliśmy, że fajnie byłoby mieć kolejne dziecko, więc spróbowaliśmy, ale nie śpieszyło się nam.
And when she was finishing, we decided that I think that, uh, it would be nice to have another child. So we were trying, but we were not in a hurry.
Nie było to po prostu dla nas problemem.
It was not bothering us. Yeah, so sometimes she thinks she's pregnant, and then she discovers that she's not pregnant.
Czasami myślała, że jest w ciąży, potem odkrywała, że nie jest w ciąży, ale i tak byliśmy szczęśliwi.
We were happy anyway. We had two children.
Kiedy zaczął się lockdown, wszyscy zostaliśmy zamknięci w domach.
But when the lockdown started, uh, because everybody was staying at home, you have you had to do something, some exercise.
Pomyślałem, że muszę coś zrobić, trochę poćwiczyć, więc zacząłem chodzić na poranne spacery wcześnie rano.
So I used to go out early in the the morning for a walk. And I knew the way that I walk, that if I go this way, it's one kilometer to get there.
Miałem do wyboru różne trasy. jeden kilometr, cztery kilometry, osiem kilometrów.
If I go that way, it's four kilometers.
W zależności jak się czułem.
If I go this way, eight kilometers. So it depended on how I was feeling.
Postanowiłem, że będę robił czterokilometrowe odcinki, więc robiłem to tak przez wiele dni pod rząd.
Yeah, so I could say, ah, today I feel like going four kilometers. So I was doing that every morning.
Potem pewnego dnia wyszedłem i powiedziałem: dzisiaj jestem w stanie zrobić osiem kilometrów.
And then one day I went out. I said, today I should do eight kilometers.
I poszedłem.
And I was walking. By the time I hit my one kilometer target, I felt tired.
Po niecałym kilometrze poczułem się zmęczony.
So I decided that maybe today I will do four kilometers.
Postanowiłem więc, że może tego dnia zrobię tylko cztery kilometry.
<laughs> So I changed my route. I turned there to, to do four kilometers.
Zmieniłem trasę.
But as I was going, I still felt like I'm getting even more tired.
Zwykle robiłem tę czterokilometrową trasę, ale kiedy szedłem dalej, poczułem coraz większe zmęczenie.
So I decided that no, maybe I do just two kilometers.
Postanowiłem więc, że może zrobię tylko dwa kilometry i wrócę do domu, więc kiedy szedłem drogą, doszedłem do punktu, w którym przechodzę na drugą stronę.
I'll turn here and go home. So as I was going down now the road, it came to a point where I have to cross the road to the other side.
Ale zanim przeszedłem, zobaczyłem pewnego brata i jego żonę.
But before I crossed, I saw one brother and his wife.
Ten brat jest właściwie Polakiem.
This brother is actually Polish, and they used to come to church with us long time.
Dawno temu przychodzili do naszego zboru. Teraz naśladują jakąś dziwną naukę.
And they are, they are following some strange doctrines. And I remember it was a Wednesday that day.
Pamiętam, że była to środa, kiedy opuścili nasz zbór.
When they left church long time ago, I went to his house to try and reason with them.
Poszedłem do jego domu, aby spróbować z nimi porozmawiać, ale nie mogłem ich do niczego przekonać.
But uh, you, you know, you couldn't convince him anything. And after that, we could, we used to meet on the road.
Potem spotykaliśmy się na ulicy. Zawsze chciałem mu powiedzieć, niech cię Bóg błogosławi, ale on mnie ignorował.
And I would say to him, God bless you. But he would not talk back to me.
Nie mieli kontaktu z wierzącymi.
They were not talking to any of the believers.
Więc tego poranka, kiedy zobaczyłem ich idących po drugiej stronie, jego i jego żonę, powiedziałem, że nie przejdę na drugą stronę ulicy i się z nimi nie spotkam, bo i tak mnie zignorują.
So that morning, when I saw them walking on the other side, him and his wife, I said, ah, I'm not going to cross the road and meet them because they won't greet me anyway.
Po prostu będę szedł i udawał, że ich nie widzę.
I'll just continue walking here and pretend like I didn't see them.
Ale odczułem potępienie w moim sercu.
<laughs> But uh, it condemned me in my heart to do that.
Jeśli powiem nie, nie, nie mogę tego zrobić.
I said, no, I can't do that. Let me cross over.
Panie, pozwól mi przejść.
So I crossed over, and then I, as they were coming towards me, I started talking.
I wtedy ja, kiedy się zbliżyliśmy, zacząłem mówić, powiedziałem, o bracie, w taki sposób, żeby nie mogli mnie zignorować.
I said, oh, Brother Robert. <laughs> In a way that they can't ignore me.
I o dziwo się zatrzymali.
Strangely, that day, they stopped and we started talking.
I zaczęliśmy rozmawiać o dzieciach. On powiedział, że ma dużo dzieci.
How we talk about children. He has lots of children.
Zapytał mnie, ile masz teraz dzieci?
He asked me, he said, how many children you have now, brother?
Odpowiedziałem, mam tylko dwoje.
I said, oh, we still have only two.
I zaczęli się śmiać.
And they started laughing at me.
Powiedzieli, widzisz, dlatego masz tylko dwoje dzieci, bo twoje uwielbienie jest niewłaściwe i dlatego Bóg zamknął łono twojej żony.
And they said, you see why you have only two children? It's because you are not worshiping correctly. God has closed your wife's womb.
Jeśli przyjdziesz do nas i będziesz uwielbiał razem z nami, będziesz miał dużo dzieci.
If you come to us and worship with us, you will have many children.
Więc śmiali się i naprawdę kpili.
So they were laughing Really mocking on the roadside.
I nawet do tej pory nie wiem, dlaczego tak im odpowiedziałem.
And I don't know even until now why I said it to them.
Spojrzałem na niego i powiedziałem, moja żona jest teraz w ciąży.
I looked at him and I said, my wife is pregnant now, which really surprised me.
Co mnie naprawdę zaskoczyło.
My wife, uh, as far as I knew, she was not pregnant.
Moja żona, o ile wiedziałem, nie jest w ciąży. Och. A potem przestali się śmiać.
Oh, and then they stopped laughing. <laughs>
Jezus przestał się śmiać.
Naprawdę jest w ciąży?
Oh, is she pregnant now? I said, yes.
Powiedziałem tak. Dobrze, dobrze. I rozeszliśmy się.
<laughs> Ah, okay, okay. And I started walking, you know.
Wracałem do domu i myślałem, dlaczego powiedziałem im,
And then now I was going home. Now what have I done, you know?
że moja żona jest w ciąży, przecież ona nie jest w ciąży.
<laughs> I told them my wife is pregnant, but she's not pregnant.
Więc wróciłem do domu i pracowałem,
Powiedziałem, że moja żona jest
<laughs> So I got home, but this was in my mind all the time.
ale cały czas o tym myślałem. Nie wiem, co oni o mnie teraz myślą.
Now, I don't know what you think about me after this. Whether you think that uh, that brother is funny or whatever.
Czy nie uważasz, że to jest śmieszne?
<laughs> But I know that
Cokolwiek ten brat myślał.
Ale wiem, że to, co teraz powiem, jest prawdą.
what I'm going to say now is the truth. Yeah. Because that's what happened.
Tak, bo tak się stało.
So that day I was helping my wife in the kitchen, you know, being a very nice husband.
Więc tego dnia pomagałem mojej żonie w kuchni, będąc bardzo dobrym mężem.
Jako dobry
Potem uśpiliśmy dzieci, a potem ona poszła się przygotowywać.
<laughs> Put the children to sleep, and then she would go. And I stayed downstairs for a few minutes, and I was praying.
Zostałem na dole przez kilka minut i modliłem się.
I said, Lord, please help me.
Powiedziałem, Panie, proszę, pomóż mi.
<laughs> I'm going upstairs to my wife.
Moja żona jest na górze.
You know?
Powiedziałem temu bratu, że moja żona jest w ciąży.
<laughs> I told this brother that my wife is pregnant.
Od kilku miesięcy staramy się o dziecko
And for some few months now, we've been trying to have a child, and uh, it's not happening.
i to się nie dzieje. Nie mam presji.
I'm not under pressure about it.
Jestem bardzo wdzięczny za moje dwoje dzieci, ale kiedy teraz idę na górę, pomóż mi mieć dziecko, bo powiedziałem tak temu bratu.
I'm very thankful that I have two children. But when I go upstairs today, you help me to have a child.
to dziecko.
Because I told that. So I went upstairs to my wife, you know, and then we closed the curtains.
Więc poszedłem na górę do żony i tak to zostawiłem.
<laughs> And I left it like that.
Później już to mi nie przeszkadzało.
It, it didn't bother me after that.
Moja żona chodziła do pracy.
And then, then Thursday, I, I did the same thing.
Była w pracy w czwartek, piątek
I went for walk again. Friday, same thing.
i poszła też w sobotę.
Then Saturday, she went to work in the night, Saturday night.
Pracuje w szpitalu, jest pielęgniarką i mają te wszystkie testy ciążowe.
She works in a hospital. She's a nurse. Mm-hmm. And there they have all these pregnancy tests. Mm-hmm. So she took one and went.
Więc wzięła jeden i poszła, nie wiem dlaczego to zrobiła.
I don't know why she did it.
Poszła i zrobiła test,
<laughs> She went and she tested.
Zaczęła.
który jej wykazał, że jest w ciąży.
And uh, it told her that she was pregnant. <laughs>
I wyszło, że jest w ciąży.
Wysłała mi zdjęcie.
And she sent me, she just took picture and sent me picture.
Och, byliśmy tacy szczęśliwi, ale to nie była łatwa ciąża, było to trudne.
<laughs> Oh, uh, we were so happy. <laughs> But uh, it was not an easy pregnancy.
To nie było łatwe.
Very difficult. And uh, she was in pain all the...
Z powodu tego, że coś nie tak poszło podczas drugiego cięcia cesarskiego, miała ogromny ból.
We only later discovered that they did something when they operated on the second pregnancy.
Kiedy dziecko rosło, skóra zaczęła się rozciągać i było to bardzo bolesne.
So her womb and her skin was together.
Tak.
So when baby was growing, it Was pulling the skin like this in a very painful.
Powiedzieli jej, że dziecko urodzi się w pierwszym tygodniu lutego, kiedy był grudzień.
So they told her that baby will be born uh, the first week of February. So by the time it was December, she was saying, I'm too tired.
Mówiła, że jest już tym zbyt zmęczona. To było dla niej bardzo bolesne, więc powiedziałem, chodźmy i porozmawiajmy z lekarzem.
It's too painful all the time. So I said, let's go and talk with the doctor. And the doctor, we told that she's in too much pain.
Zapytaliśmy się lekarza, czy można przyspieszyć poród. Lekarz odpowiedział, że teraz nie można tego zrobić, ponieważ płuca rosną jako ostatnie.
Can you deliver the baby out quickly? The doctor said, the, we can't do that now because the lungs are the last ones to grow.
Lepiej dać dziecku trochę czasu. Wiem, że to bolesne, ale jeśli teraz urodzi się dziecko, może mieć później problemy z oddychaniem.
It's better to give baby some time. I know it's painful, but
Możemy spróbować w trzydziestym ósmym tygodniu wyciągnąć dziecko.
if we deliver baby now, maybe baby will have respiratory problems later.
Tak więc trzydziesty ósmy tydzień upływał dwudziestego piątego stycznia,
Mm-hmm. So doctor then said, but we can try on thirty-eight weeks to take baby out. So thirty-eight weeks was on twenty-five January.
więc czekaliśmy tylko na dwudziestego piątego.
So we were just waiting for twenty-five January.
Dwa razy w tygodniu przyjeżdżaliśmy do szpitala na badania i wracaliśmy.
But now they were bringing her into hospital twice every week to check how is she doing. So we would go and they send us back home. We go again. But then the next appointment was on twelfth January, which is my birthday.
Było to dwunastego stycznia, czyli na moje urodziny.
<laughs> So we went that morning and we had all the children in the car.
Więc pojechaliśmy tego poranka i mieliśmy wszystkie dzieci w samochodzie i ona poszła do szpitala, a ja po prostu siedziałem, czekając, aż wróci.
And she went into the hospital and I was just sitting waiting for her to come back.
Ale nie było jej dłużej niż zwykle
But she took a little bit longer. Then later on, she just rang.
i zadzwoniła, że musimy przywieźć torbę z ubrankami dla dziecka.
She said, you need to bring the bag for the baby. And the bag was at home. We left it at home.
Szybko pojechałem do domu i zabrałem torbę, a dzieci zawiozłem do domu innego brata.
<laughs> So quickly I drove back home, take the bag, bring children to another brother's house.
I wróciłem do szpitala.
And then I rushed to hospital and uh, I gave
Przywiozłem ubrania.
Musiałem do szpitala.
them the clothes. They let me in.
Dziecko się urodziło.
So they operated and the baby was born.
Lekarz dziecięcy, który tam był podczas porodu, szybko sprawdził, czy dziecko ma wystarczającą ilość tlenu.
But uh, the, the baby doctor who was there, when the baby was, was taken out, she was quickly checking if uh, baby has enough oxygen.
Dziecko urodziło się w pół do trzeciej po południu, więc sprawdzał i widziałem, że nie jest zadowolony z wyniku.
This was now, baby was born around half three, four P M So she was checking and I could see that she was not happy with what was happening.
Podszedłem do niej i on powiedział, że muszą dziecko wysłać na O J O M.
So I went to stand next to, to the doctor, and doctor was saying, oh, please, I don't want to send this baby to um, I C U, intensive care.
Powiedziałem, dlaczego? Pani lekarz powiedziała, że wszystkie dzieci, które dzisiaj się urodziły,
Mhm.
I said, why?
Czy dlaczego?
And the doctor said, all the babies that I delivered today went to I C U because they are not getting enough oxygen.
poszły na O J O M, ponieważ nie dostały wystarczającej ilości tlenu
But I don't want to send this one there.
Planu. Co, co teraz robią?
<laughs> I C U, intensive care unit. Uh, but when our son was born, she was also saying he is not getting enough oxygen because he didn't cry a lot when he was born.
i wasz syn, kiedy się urodził, też nie dostał odpowiedniej ilości tlenu, ponieważ nie płakał wystarczająco dużo, kiedy się urodził.
Crying helps for the fluids to go out.
Płacz pomaga wypłynąć płynom.
And so she was saying, I don't want this one to go to I C U.
Więc stałem tam i modliłem się po cichu.
So I was standing there and just praying silently.
Potem jego poziom tlenu zaczął rosnąć.
And then his oxygen level started to go up, up, up.
I ten zaczął to wzrastać.
And then she wrapped the baby and gave me, say, no, this one will not go to I C U.
Owinęła dziecko i powiedziała, ono nie pójdzie na O J O M. To było naprawdę niesamowite.
<laughs> But it was really amazing. I discovered later that day that, uh, this boy is born the same day like me.
Później tego dnia odkryłem, że ten chłopiec urodził się tego samego dnia co ja. A rok, w którym się urodziłem, to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi.
And, uh, the year that I was born, nineteen eighty-two, the calendar for nineteen eighty-two is exactly the same calendar for...
Kalendarz na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi jest dokładnie taki sam,
Uh, I was born on a Tuesday.
Yes.
He was born on a Tuesday.
ponieważ urodziłem się we wtorek i on urodził się we wtorek.
When I was born, my
Mhm.
Mój ojciec miał trzydzieści dziewięć lat, kiedy się urodziłem i ja miałem trzydzieści dziewięć lat, kiedy mój syn się urodził.
father was thirty-nine years old. And when this boy was born, I was also thirty-nine.
Nie wiem, co to znaczy.
I don't know what it means.
Myślę,
I don't even think it means anything.
że to nic nie znaczy.
<laughs> But I think for me, it was just God's way of, uh, uh, having a nice little laugh with me.
Ale myślę, że w ten sposób Bóg mi dał trochę dobrego śmiechu.
Yeah, so that's the story of Hezekiah.
Czyli brat ma
Byliśmy pod dużą presją od strony rodziny.
And there was a lot of pressure from my family. They said, with all these coincidences, you have to give him your name.
Oni byli przekonani, że powinienem mu dać swoje imię Wilmore. I dałem mu imię.
He, he, he should be called Wilmore as well.
Ale ja powiedziałem nie, ponieważ my modliliśmy się i kiedy ten chłopiec przyszedł, wiedzieliśmy, że nadamy mu imię Ezechiasz.
But I said no. <laughs> Because when we had prayed when this boy was coming, Yeah. we knew that he is going to be Hezekiah, you know.
I to jest jedyne imię, jakie ma.
So that's the only name he has now.
No.
<laughs>